Dobry wieczór. Ja nazywam się Konrad Krasnooki, a to jest podcast Co Marek miał na myśli, w którym w luźnej atmosferze opisuję, jak ja rozumiem nauki płynące z książki Rozmyślania Marka Aureliusza. No to jedziemy. Cytat. Jak przy mięsie i podobnych potrawach wyobrażać sobie trzeba, że jest to trup ryby, tamto trup ptaka albo świni, albo że falern to sok wyciśnięty z grona, a purpurowa szata to włosy jagnięcia zanurzone w krwi skorupiaka, a obcowanie cielesne to tarcie wnętrzności i wydzielanie śluzu połączone ze spazmem. Jak więc te wyobrażenia trafiają w samo sedno tych spraw i odkrywają ich istotę, także treść istotna staje się jasna. Tak należy czynić przez całe życie. Przy wyobrażeniach rzeczy z pozoru nawet bardzo godnych zaufania, należy je obnażyć i popatrzeć na ich marnotę, a zedrzeć z nich szych, którym się chlubią. Strasznym jest bowiem oszustem zaślepienie, a wtedy właśnie najbardziej omamia, a gdy ci się zdaje, że się zajmujesz sprawami niesłychanie ważnymi. Nie wiem jak wy, ale ja już nigdy nie będę mógł wymazać z pamięci tak poetycko opisanego stosunku płciowego. Myślę, że najważniejszą nauką płynącą z tego przydługiego cytatu to patrzenie na rzeczy takimi, jakimi są, dostrzeganie ich istoty. Czasami są rzeczy z pozoru skomplikowane i dlatego nas podniecają i nęcą swoją złożonością i pięknem. Natomiast gdy przyjrzymy się bliżej, widzimy, że jest to jedynie obłuda. Przykładem mogą być dobra materialne. Oszukani przez kolorowe pudełka, wygiglane modelki reklamujące produkt, przez dobrze dobrany zestaw słów i obietnice korzyści kupujemy rzecz. Niech to będzie zegarek. Ładny, drogi zegarek, na który nas tak naprawdę nie stać. Możliwe, że skusiła nas reklama, w której na ręce dżentelmena przy barze prezentuje się znakomicie, a gustownie ubrana kobieta spogląda na niego z ponad swojej szklanki brandy. W tym momencie ich oczy się spotykają. Jasny przekaz do naszej podświadomości. Ten zegarek podoba się kobietom, stanowi o twoim statusie społecznym i jak go kupisz, zwiększysz swoje szanse u płci przeciwnej. Piękna sprawa. Teraz popatrzmy na całą tę sprawę, jakby to zrobił prawdopodobnie Marek. Pan Marek tak mógłby spojrzeć na zegarek. Jest to kawałek metalu ze skomplikowanym mechanizmem, który pokazuje czas. Bardzo użyteczna rzecz. Zdobiona bransoleta służy do tego, aby móc go zapiąć na ręce.
Zegarek warty trzysta złotych niczym nie ustępuje zegarkom za pięć i dziesięć tysięcy. No dobrze, a co z elementem statusu społecznego? Jeżeli nie stać nas na zegarek za pięć i dziesięć tysięcy, a wciąż mamy go na ręce, to prawdopodobnie obrobiliśmy jubilera albo ktoś liczy spore odsetki u bociana czy innego ptaka. To, że oszukujemy swój status chwilowo, później tylko jak lawina wróci do nas siejąc spustoszenie w naszym budżecie, a zwabiona partnerka szybko odkryje, że źródło rzekomego bogactwa partnera nigdy nie istniało albo jest bardzo liche. Poza tym, czy partnerka, którą wabią błyskotki, jest warta naszego czasu? Gdzieś podświadomie pewnie większość kobiet kalkuluje, czy dana osoba jest w stanie zapewnić jej i ich potomstwu dobre warunki życia i bezpieczeństwo. Ale mniejsza z tym. Następny przykład. Jedzenie. Każdy kocha jedzenie. Takie z McDonalda najlepiej. Słodkie, słone, chrupkie jednocześnie. Raczej mniej koktajl warzywny z mleka roślinnego, jarmużu, siemienia lnianego i bananów. Tak przy okazji polecam, petarda. Który sam trzeba przygotować, trzeba potem pozmywać, posprzątać. A co na to Marek? Jak spojrzymy na jedzenie w jej istocie, to stanowi ono paliwo dla naszych ciał. Jest wymogiem, tak jak oddech, jak bicie serca, jak tlen dla ognia potrzebny do życia. Jeżeli jest to tylko i aż waha do naszego B M W życia, to czy nie lepiej jak jest to wysokiej jakości benzyna, która sprawi, że twój silnik będzie ze spokojem wykręcał po cztery tysiące obrotów na dwójce, kiedy będziesz wchodził w zakręt? Czy wolisz postawić na tanie i słabe paliwo, które fakt, teraz jest lepsze, bo tanie, ale w przyszłości zrujnuje twój organizm? Trzecim przykładem niech będzie papieros. Mmm, nic tak nie rozluźnia jak włożenie sobie wysuszonych liści jakiejś rośliny, zawiniętej w kawałek papieru w kształcie walca, odpalenie go zapalniczką i wciąganiu spalanego chwasta przez plastikową gąbkę do ust, gardła, płuc. Po to, żeby poczuć w ustach nieprzyjemny smak, doznać uczucia podniesienia ciśnienia krwi, strzału dopaminy i uśmierzenie lekkiego niepokoju i stresu wywołanego niczym innym jak poprzednim papierosem. Zaiste wspaniała czynność. Wszystko po to, aby gonić królika, którym jest satysfakcja z przyjęcia nikotyny z tego zielska. Tylko że im szybciej biegniemy, palimy więcej, tym królik jakiś szybszy.
Interesującym jest fakt, że jak już spojrzymy na istotę rzeczy czy sytuacji, pojawia się ona nam w innym świetle. Można wtedy łatwiej zrezygnować z czegoś, co jest dla nas niekorzystne, lub właśnie powziąć jakieś działanie. Nie bez przyczyny mawia się, że najbardziej boimy się nieznanego, czegoś, czego nie rozumiemy. Mistyk z ręcznymi sztuczkami odwraca uwagę od podstawowej mechaniki, która mydli nam oczy. Jednak gdy już wiemy, jaka to mechanika, to nie damy się oszukać jeszcze raz. Tak samo poznając sens danej czynności czy rzeczy, pozwoli nam to na właściwą interpretację jej znaczenia i stosunku, jaki powinniśmy do tej rzeczy mieć. Zostawiam wam na koniec przetłumaczony cytat, z którego znany jest Chuck Palahniuk, autor książki stanowiącej podstawę filmu Podziemny Krąg. Kupujemy rzeczy, których nie potrzebujemy, za pieniądze, których nie mamy, żeby zaimponować ludziom, których nie lubimy. Dobranoc.